Tylko jedna wola ożywia Jezusa i Maryję. Jezus nie czyni więc niczego, w czym Maryja by nie brała udziału. To wszystko, czyli tworzenie podobieństwa między mną a duszą, jest konieczne do świętości życia w mojej woli. Uczyniłem to ze swoją mamą. Nie dopuściłem, żeby była jakaś moja mała boleść, mój czyn lub moje dobro, w których ona by nie wzięła udziału. Jedna była wola, która nas ożywiała. Gdy więc znosiłem śmierć i ból lub gdy działałem, ona umierała, cierpiała i działała wraz ze mną. W swojej duszy miała być moją wierną kopią, tak iż, gdy się w niej przeglądałem, miałem w niej widzieć drugiego siebie. A teraz to, co uczyniłem ze swoją mamą, chcę uczynić z tobą. Po niej stawiam ciebie. Chcę, aby Trójca Przenajświętsza była odzwierciedlona na ziemi. Ja, moja mama i ty. I konieczne jest, aby za pośrednictwem stworzenia moja wola miała czynne życie na ziemi. I jak może mieć to czynne życie, jeśli najpierw nie dam temu stworzeniu tego, co moja wola zawiera i tego, co uczyniła mojemu człowieczeństwu? Moja wola miała prawdziwe i czynne życie we mnie i w mojej nierozłącznej mamie, a teraz chcę, aby je miała także i w Tobie. Jedno stworzenie jest mi bezwzględnie konieczne, tak postanowiła moja wola. Pozostałe będą uwarunkowane. Tom czternasty, dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok. Wszystkie stworzenia mają jako życie czyny Jezusa, a razem z nimi czyny Maryi.
Córko moja, w mojej woli znajdziesz nie tylko wszystkie czyny, których dokonało moje człowieczeństwo i w których splatałem razem wszystkie stworzenia, lecz także wszystko, co uczyniła moja droga mama, która przeplatając się ze mną, tworzyła jeden tylko akt. Gdy tylko zostałem poczęty w jej łonie, zaczęła splatać swoje czyny z moimi. I tak jak moje człowieczeństwo nie miało innego życia, innego pożywienia, innego celu, jak tylko wolę mojego Ojca, która płynąc we wszystkim czyniła mnie aktem każdego stworzenia, aby ze strony stworzeń przywrócić Ojcu prawa Stwórcy i oddać mnie jako życie wszystkim stworzeniom. Tak też i ona, gdy zaczęła się ze mną przeplatać, w imieniu wszystkich przywracała Ojcu prawa Stwórcy i oddawała siebie wszystkim stworzeniom. Tak więc wszystkie stworzenia otrzymały jako życie czyny mojej mamy wraz z moimi. A teraz w niebie otrzymuje ona pełną chwałę każdego stworzenia, a ze strony każdego stworzenia moja wola daje jej taką chwałę, że nie ma chwały, której by w sobie nie zawarła i która by od niej nie pochodziła. A ponieważ splotła ze mną swoje dzieła, swoją miłość, swoje bóle i tak dalej, teraz w niebie otrzymuje tak wiele chwały, jak wiele splotów uczyniła w mojej woli. Oto dlaczego przewyższa wszystko, obejmuje wszystko i bierze udział we wszystkim. Oto, co oznacza żyć w mojej woli. Moja umiłowana mama nigdy by nie mogła otrzymać tak wielkiej chwały, gdyby nie popłynęły w mojej woli wszystkie jej czyny, które ją ustanowiły i nadal ustanawiają królową i koroną wszystkich. Tom czternasty, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok. Maryja była świadoma wszystkich ukrytych boleści życia Jezusa.
Moja matka była widzem wszystkich boleści mojego ukrytego życia i było to konieczne. Jeśli przyszedłem z nieba na ziemię, aby cierpieć, i to nie dla mnie, ale dla dobra innych, to potrzebowałem przynajmniej jednego stworzenia, na którym miałem oprzeć dobro, które moje boleści zawierały. Musiałem więc poruszyć swoją drogą mamę, aby mi dziękowała, wielbiła mnie, kochała, błogosławiła i podziwiała nadmiar mojej dobroci. Tak bardzo, że ona, przejęta, urzeczona, wzruszona widokiem moich boleści, prosiła mnie, żebym ze względu na wielkie dobro, jakie przynosiły jej moje boleści, nie pozbawiał jej utożsamienia się z moimi własnymi boleściami, aby mogła je znosić, odwzajemnić się i być moją doskonałą naśladowczynią. Gdyby moja mama nic nie widziała, nie miałbym swojej pierwszej naśladowczyni, nie otrzymałbym żadnego dziękuję i żadnego uwielbienia. Moje boleści i dobra, które moje boleści zawierały, nie przyniosłyby żadnego efektu, ponieważ jeśli by nie były znane przez nikogo, nie mógłbym utworzyć pierwszego elementu, na którym by się wsparli pozostali. Cel więc wielkiego dobra, które miało otrzymać stworzenie, zostałby utracony. Czy widzisz, jak konieczne było, żeby przynajmniej jedno stworzenie znało moje cierpienia? Tom czternasty, trzynastego października tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok. Owoce czynów, których dokonali razem w woli Bożej na naszą korzyść Jezus i Maryja. Chciałem, aby moja święta mama podążała za mną w ogromnym morzu najwyższej woli i wraz ze mną podwajała wszystkie ludzkie czyny, stawiając we wszystkich czynach stworzeń zaraz po mnie podwójną pieczęć czynów dokonanych w mojej woli. Jakże słodkie było towarzystwo w mojej woli mojej nierozłącznej mamy. Towarzystwo w działaniu przynosi szczęście, zadowolenie, czułą miłość, radość, zgodę i męstwo.
Odosobnienie przynosi przeciwieństwo tego wszystkiego. Gdy więc działaliśmy razem z moją kochaną mamą, powstawały morza radości, wzajemnego zadowolenia, morza miłości, które rywalizując ze sobą, zanurzały się jedno w drugim i wytwarzały ogromne męstwo. I nie tylko dla nas powstawały te morza, lecz także dla tych, którzy w naszej woli dotrzymywaliby nam towarzystwa. A co więcej, morza te, można powiedzieć, przekształcały się w wiele głosów, które wzywały człowieka do życia w naszej woli, aby mu przywrócić szczęście, jego pierwotną naturę i wszystkie dobra, które utracił, odstępując od naszej woli. Tom czternasty, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok.